Piotrek przyjechał na kemping. W centrum Warszawy będzie odpoczywać. Ale zanim zacznie odpoczywać, to musi pokazać mi to, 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 to cudo. To bo nie będziemy tym jeździć.
Jak to nie będziemy tym jeździć?
Nie będziemy tym jeździć.
To jest świetny pojazd do jazdy.
To jest samochód, który nie jest do jazdy.
Poko- Pokonałem tym pojazdem dwa i...
To jest samochód po to, żeby zaparkować i stać.
I tu się właśnie mylisz.
No nie mylę, przecież widzę, widzę tego garba na górze.
Ty kardynalnie... Generalnie nie rozumiesz idei takich pojazdów. Ja wiem, że ty kamperów nie lubisz, a ja lubię. I tym razem będziemy się pięknie ze sobą nie zgadzać.
Nie znoszę. Nie lubię kamperów, no bo to bez sensu jest.
Pokonałem tym samochodem ostatnio dwa i pół tysiąca.
Wstaję rano, idę na dół w hotelu i mam śniadanko, jakie chcę.
A ja nie muszę schodzić, tylko sobie się wstaję z wyrka.
No i co? I musisz...
Kibelek mam pod ręką, kuchenkę obok też mam.
Ja widziałem ten kibelek, to jest kibelek i, i łazienka jednocześnie, no.
Otwieram sobie, otwieram sobie wrota, jak stoję w ładnym miejscu, niekoniecznie tu.
Jak to gdzie? No ładnie jest tutaj, no.
No dobrze, tu jest ładnie, zielono i tak dalej, tu są hałasy, ale mogę sobie pojechać w jakieś ładniejsze miejsce i jestem sobie w takim miejscu, jakie mi się podoba. Mówię nie betonozie, mówię nie tym wszystkim, nawet kempingom.
Czekaj.
Tak, tu beton, no, no proszę, no, no asfalt jest, no.
No nie betonozie.
Ale to, to jest miejsce przykładowe.
<laughs>
Tutaj przyjechaliśmy nagrać ten odcinek, gdzie Robert będzie mówił, że kampery są bez sensu, ja będę mówił, że to jest świetne rozwiązanie, nie tanie, ale bardzo fajne i oczywiście nie dla każdego.
Tak. Nie tanie, drogie, a nie nie tanie.
Bardzo drogie.
No właśnie, no, nie tanie.
<laughs>
Nie tanie, no Volkswagen, e, przepraszam, Volkswagen, e, teraz to się nazywa teraz Crafter.
To Grand California.
Dawniej L T. Dawniej L T.
<laughs> Jest to polski produkt, którego jesteśmy dumni oczywiście.
Z, z polskiej fabryki Volkswagena.
Z polskiej fabryki, tak. Samochód, jeden z niewielu tak naprawdę pełnowymiarowych kamperów oferowanych w zasadzie w Europie. To jest jedyny pełnowymiarowy kamper, który...
Produkowany przez producenta samochodów.
Dokładnie tak, a nie jakaś adaptacja, nie, nie modyfikacja, tylko to jest pojazd wychodzący z fabryki jako kamper.
To ma jedną zaletę.
To ma wiele zalet.
Znaczy, dla mnie największą jest to, że to samochód z fabryczną gwarancją producenta.
Tak, yy, chociaż są też firmy, które przerabiają auta na kampery z zachowaniem fabrycznej gwarancji na podzespoły, bo mają podpisane umowy.
Ale tu masz gwarancję na dach.
Tu mam gwarancję nie tylko na, całą, na cały samochód i na całą zabudowę, ale przede wszystkim mam gwarancję tego, że to jest serwisowalne. W tym sensie, że to jest przez to, że to jest fabryczny Volkswagen, yy, mogę sobie tym jechać na...
To ja już mogę tak, znam przypadki, że ktoś kupił sobie na przykład wspaniałą Integrę i mu szyba pękła. I nagle się okazało, że w sumie to nie ma, ale może być.
I się okazywało, że tak, że, że te... Tak, no więc tutaj, ponieważ to jest zbudowane na bazie zwykłego dostawczaka, który ma dorzuconego garba, to przynajmniej elementy takie podstawowe...
Wygląda jak takie elektryczne dostawczaki.
<laughs> Tak, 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 tak. Przynajmniej te podstawowe elementy są takie jak w zwykłym seryjnym Crafterze.
Rozsuwają się boki coś?
Gdzie się rozsuwają boki? To jest, to jest europejski kamper.
No kamper powinien być szeroki, żeby poczuć się tam jak w domu.
Nie, to jest kamper, zapraszam, to jest kamper, to jest kamper europejski zbudowany na dosyć wąskiej bazie, bo Crafter, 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 nie, to nie jest szybka, to jest taki, tak, taka narośl, dzięki której da się tu umieścić łóżka w poprzek.
Europejski. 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 O, widzę, tutaj jest szybka, o, wystaje.
To ty mówisz o rozsuwanym, tak jak, jak w amerykańskim kamperze.
Aha.
Amerykański kamper jest sam z siebie szerszy, ale oni chcą mieć jeszcze szersze auto, więc mają rozsuwane.
Tak.
W europejskich kamperach czasami, w tych budowanych na bazie Sprintera, na bazie Craftera, yy, no tro...
Te, to te koła chowają się pod spodem.
trzeba dorzucić coś takiego, ponieważ yy, nie da się wszerz sensownego łóżka wsadzić, dlatego że tu nie ma dwóch metrów na szerokość, tylko znacznie mniej.
Aha.
I z drugiej strony mamy dokładnie to samo.
Tak?
Tak, dokładnie takie samo poszerzenie, bo dzięki temu
A czy tam w tym drugim poszerzeniu jest miejsce na stopy na przykład? Nie ma. No takie...
no to jest, to jest w całości miejsce na stopę albo na głowę.
A nie w całości powinny być takie, takie, takie wypchane takie powinny być, no. To, to plastik jest.
Dobra, to ja ci opowiem. To jest tak, to jest sześciometrowy samochód i ma to swoje zalety.
No. Za długie.
Nie, to właśnie nie jest za długie. To jest, jak na kampera, to jest dosyć krótkie auto.
Gdzie tym po mieście jeździć, no?
Da się jeździć po mieście, jak ktoś się uprze, da się jeździć po mieście, ale dzięki temu, że to nie jest długie auto, ty daj mi...
Aha, tak. O kurde, tutaj coś zobaczyłem. Tutaj, to mi się podoba.
Listwa świetlna.
Tak.
Jest, proszę pana, jest i ona rzeczywiście działa, świeci.
No tak, teraz to będzie widać.
Oczywiście, że będzie, bo... bo będzie.
Opa, widać.
No oczywiście, że widać, bo to jest porządna listwa świetlna.
O. A czy można zmieniać kolory?
Zobacz, jak tam jest. Nie można i nie trzeba, ale jest oświetlenie ambientowe w środku, takie...
Ej, to nie. O, już czekaj, zaraz sprawdzimy, co masz w lodówce.
Mam pustą lodówkę, gdyż albowiem przygotowałem ten pojazd do zwrotu, więc...
Ej, pusta lodówka.
Tak, jest pusta lodówka, ale może być pełna. Zamrażareczka jest nawet. O.
A.
To jest samochód, który jest świeżutki, w związku z tym on jeszcze, o proszę bardzo, zamrażareczka pusta jest.
O. Też pusta. Ale jest.
Proszę, jak to jest ładnie i estetycznie.
To jest stół?
To jest y, taki, taka dostawka do... Mamy kolejną dostaweczkę.
O.
Są gniazdka.
Dostaw.
Jest mnóstwo przyjemnych, praktycznych detali. A, widzę, że korcą cię klapki. To jest sterowanie ogrzewaniem.
Aha.
Takie trochę dziwne miejsce, ale tak, tu mamy sterowanie ogrzewaniem. Ten pojazd jest wyposażony w ogrzewanie marki Truma.
Tu mi jedna rzecz się podoba, to akurat ważne, to, to doceniam w tym samochodzie jedna rzecz. O, tutaj mam tą jedną rzecz.
I to jest rzecz, która dla mnie jest totalnie zbędna. <laughs> Tak, ale wie, wiesz, to jest klimatyzacja, która działa tylko i wyłącznie na kempingach, których ja z kolei nie cierpię.
Klimatyzacja. No trzeba się podpiąć do prądu.
Trzeba się podpiąć do prądu. Yy, tak, tak, jest...
O Boże! No działa, no.
No są szafeczki, yy, on jest świe...
No co tu zmieścić? O Boże!
on jest świe... ich jest dużo. On jest świeży i dlatego wszystkie zamki są niewyrobione i ciężko, ciężko przez to chodzi.
Ciężko.
Dobra, pokaż tą toaletę, co to tobie się nie podoba, bo jest, że, że niby za mała dla ciebie.
No bo, no, no.
No i wystarcza, no.
No o, o, o.
O, o, ja mam sto piętnaście kilo wagi, metr osiemdziesiąt siedem i, i się...
O. O. I wszystko w jednym. Prysznic, muszla i jeszcze... O.
Ale jak musisz, to skorzystasz.
I umywalka.
I umywalka. O, i a, to tu tak. O, jeszcze szafka tutaj.
Jest szafka, jest naprawdę, jest dużo rzeczy. Masz sto litrów wody do wykorzystania. Masz, tu, tu możesz mieć ciepłą wodę w tym.
sto litrów wody do wykorzystania to znaczy sto litrów wody do spuszczenia.
No i
No i jak w hotelu się takimi rzeczami nie przejmuje.
e, na stacjach benzynowych w cywilizowanych krajach zwykle są takie miejsca, gdzie można się pozbyć tego wszystkiego, czego się chcesz pozbyć.
E.
Proszę bardzo, tak, umywaleczka, kucheneczka, skromne, ale działające, proszę bardzo.
O, jest woda.
Jest woda. Są kolejne światełka.
Kolejne światełka.
O, proszę bardzo, chciałeś mieć takie ambientowe oświetlenie, wiem, że ty lubisz.
Uuu. E, nie w tym kolorze.
Ale to jest bardzo dobry kolor na wieczór.
O. O, dwa garki można postawić.
Dwa garki można postawić i to działa.
Szufladki.
Szufladeczki, tak. Tu są zawory, tu są zawory do gazu, bo na, tak, bo na postoju y, uruchamiamy gaz, natomiast w czasie jazdy lepiej, żeby gaz był zakręcony.
O Boże! O Boże, bo to tak. A, bo tu zawory. Dlaczego? W samochodzie z instalacją gazową nie ma to znaczenia.
Się czepiasz.
Nie czepiam się.
Dobra, to jeszcze tak, pokazuję, objaśniam.
O, tutaj jest.
Z, ty z tyłu.
Ja i tam zaraz tam pokazuję, objaśniam. Tutaj jest centrum sterowania wszechświatem.
No, te... no jest.
Woda jest. O, w jednym, o, tu bateria jest. Światło jest.
No jest.
Jak okulary mam nie... O, o, teraz będzie lepiej widać. Gaz nie ma. O, chyba że zakręcony.
Jest tylko zakręcone. Wszystko jest.
Ambient jest.
Widzisz?
Wow.
Jest, jest oświetlenie ambientowe, tak.
No nie wiem, co to jest tu, ale to nie.
No, oświetlenie do, do tego łóżeczka tutaj.
Inside. Jest. Dobrze. Dużo masz prądu?
Dużo.
Okej. Camping mode. I co teraz się stanie?
Camping mode to jest taki tryb, w którym się na przykład stopień nie składa sam z siebie.
O.
Nie, nie jesteśmy podłączeni do prądu, w związku z tym no, camping mode możemy wyłączyć.
No i nie działa klima, ciepło jest. Może i teraz tak muszę po kolei wszystko.
Nie, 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 nie. Ktoś o tym pomyślał, słuchaj, tutaj zobacz.
Już wyłączyłem, już, już.
No zobacz, ale te... nie musiałeś tego tak robić.
Już wyłączyłem.
Otóż przy wyjściu, jak opuszczasz pojazd, wystarczy nacisnąć jeden przycisk i, i wyłączysz wszystko.
A, tam. O Boże.
No i co ty robisz?
O Boże. Lecą mnie okulary.
Ja chciałem zwrócić uwagę, ile tu jest miejsca nad głowami. I to jest coś, co w tym kamperze, to jest coś, co w tym kamperze uważam za absolutnie zbędne.
No jest trochę miejsca nad głową, no.
Tak, otwierać szyberdaszek. Kiedy ostatnio?
A to się go otwiera?
Oczywiście.
Tak korbą? E, bez sensu.
Ale możemy sobie zasłonić też, o, proszę bardzo, roletką, proszę bardzo, moskitierką, jak sobie otworzymy.
Eee. No dużo rzeczy tu jest, no.
To, co jest fajne, to, to jest to, że z przodu mamy to, co w zwykłym Crafterze.
Cztery osoby mogą jechać.
Tak, cztery osoby, przy czym dwie podróżują wygodnie, a dwie, a dwie mają strasznie niewygodne miejsce.
A dwie trochę mniej wygodnie, bo fotel jest nieregulowany, widzę. Niby taki duży i o, nie mogę przejść do tyłu. No.
Zupełnie, zupełnie tego nie rozumiem, dlaczego jest aż tak niewygodnie, bo zobacz, bo między przednim fotelem a tym y, drugim rzędem jest sporo miejsc.
Jest trochę miejsca, no.
I szkoda, że tu nie ma żadnej regulacji. Wszyscy na to narzekają. Zobacz, jak, pod jakim kątem jest oparcie.
Yy, pod niewygodnym.
Tak, i są jeszcze, słuchaj, są kampery, w których jest to rozwiązane sensowniej, dlatego że po pierwsze można przesunąć, po drugie, zobacz, to jest strasznie wąskie miejsce.
Można fotel przesunąć. Stolik.
Stolik jest, stolik jest, tu się wpina stolik w y, tamto miejsce.
Ała! Dużo miejsca. No, Boże.
E, są kampery, które mają na przykład to podzielone na dwie części i w trakcie podróży, kiedy jedziemy, a nie stoimy, rozsuwamy i wtedy jest większa, większa odległość między fotelami i
Można rozsunąć na przykład. Ale to by podniosło cenę tego samochodu.
wiesz co, cena tego samochodu nie jest najgorsza, bo ten samochód nie kosztuje wcale więcej niż takie rzemieślnicze rozbudowy vanów. Zabudowa jest dosyć ciekawa, tylko taka zabudowa to jest zawsze kwestia kompromisu. Jeżeli ktoś, jeżeli komuś ta zabudowa pasuje, nie ma szczególnych oczekiwań, na przykład co do wielkości tak zwanego garażu, czyli miejsca na bagaż w kamperze, albo co do rodzaju kuchni, albo co do rodzaju toalety, to to jest naprawdę całkiem sensownie zrobiona zabudowa. Nie dla każdego, ale, ale jest. I to jest samochód, którym można podróżować w cztery osoby i w cztery osoby można też nocować. Chciałem ci pokazać, oczywiście nie dałeś mi się.
No to zaraz, no zaraz, no zaraz, chciałeś mi pokazać. A!
No i słuchaj, to nie jest dla ludzi niedołężnych pojazd.
Boże, no to przecież to trzeba tu przestawiać.
Generalnie kampery nie są dla ludzi niedołężnych.
Dlatego mówię, że to nie jest dla mnie. No i co? No dobrze, możesz teraz pokazywać. No.
Dobrze, to teraz pokazuję i objaśniam. Tutaj możemy sobie rozłożyć kolejne łóżeczko.
Super.
Proszę bardzo, to jest łóżeczko bardziej dziecięce. Nadal mamy tutaj możliwość wejścia.
No ja bym tam nie usiadł, no.
Tam z tyłu, z tyłu jest drabina.
Widzę.
Żeby się móc dostać. Nie, nie,
Widzę, jest drabina z tyłu, jest.
jest drabina. Więc to jest takie dodatkowe łóżko dla dwóch nie za dużych osób.
No właśnie widzę, że dla dwóch nie za dużych, no.
Ale bardzo fajnie chowane. Tutaj można sobie jakąś tam pościel wrzucić. Z tyłu mamy łóżko, które się rozkłada wszerz. Chcesz zobaczyć, jak się rozkłada?
A to muszę stąd wyjść, to po pierwsze.
To wejdź sobie tam na zewnątrz.
Po, po drugie muszę wstawić to coś, jakby nie można było drzwiczek zrobić. Lepiej.
Dobrze, to jest coś, co się nazywa w kamperze.
No jo.
No, mocniej, mocniej, mocniej. To będzie, będzie się trzymało. Jakbyś mógł mi z tamtej strony odpiąć pasek.
No gdzie się będzie trzymało?
A patrz, z górki się nie trzyma, no. No, no, no. O. O.
Coś się tu... A, materacyk się przesunął. Dobrze, już mamy.
Super.
I mamy łoże. I to łoże y, ma swoje plusy i ma swoje minusy.
I ma bagażnik.
Tak, jest, jest, jest pod spodem bagażnik. Y, łoże niestety, jak dla mnie, jest troszeczkę za y, krótkie. Za mało miejsca mam na nogi, bo się śpi tutaj w poprzek.
To trzeba spać w skos.
Chcę Ci powiedzieć, że jest jeszcze jedna wersja tego pojazdu, wersja dwuosobowa i o dziwo wersja dwuosobowa jest dużo dłuższa od wersji czteroosobowej.
Jak to dłuższa?
Dłuższa.
Dłuższa?
Dłuższa.
No okej.
I są łóżka wzdłuż, a nie w poprzek.
Poprzek.
Są tylko dwa miejsca yy, i samochód ma siedem metrów długości, a ten ma sześć. I tamten ma D M C yy, trzy chyba dziewięćset, czy tam trzy osiemset ileś, tam trzy osiemset pięćdziesiąt, a ten...
A, to dlatego ten ma trzy i pół.
Tak. Ten ma, ten, ten ma mniej, ty, tym można jeździć na, z prawem jazdy na kategorię B.
No.
E, jeśli chodzi w ogóle o to, gdzie można się takim autem wybrać, ono pozwala na samo, znaczy oferuje samowystarczalność taką, no, no powiedzmy dwa trzy dni.
Tak, już widzę, jedziemy przez las, wiadukt kolejowy, niski, stary i, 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 i mieliśmy klimatyzację.
Tak, no tak. I tutaj, tutaj widzisz, a tobie, tobie się spodobała, tobie się spodobała klimatyzacja, mi z tego powodu ta klimatyzacja się nie podoba, bo to jest dodatkowych tam dwadzieścia centymetrów wysokości. Nie wiem, ile to ma łącznie wysokości, ale jest potwornie wysokie.
Jest.
Więc y, jazda y, leśnymi duktami jest co najmniej trudna.
No właśnie.
Y, ale słuchaj, są też inne kampery, więc to jest kamper, który y, jako taki pojazd rodzinny do okazjonalnych wyjazdów jest naprawdę fajny.
Hmm.
Nie nadaje się do, do, do codziennej jazdy, tak jak na przykład małe Kalifornie, którymi można sobie jeździć.
No, które wcale dużo tańsze nie są. <laughs> Wiem.
One w ogóle nie są dużo tańsze. Ten samochód jest tańszy od niejednej małej Kalifornii, która nie ma toalety, ma mniej wyposażenia w środku.
Wiem.
Ten samochód kosztuje, no powiedzmy tam trzysta sześćdziesiąt trzysta osiemdziesiąt tysięcy, w zależności od tego, co sobie tam do niego dokupimy. Ale to jest ten rząd wielkości brutto, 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 jakieś tam dwieście,
Netto czy brutto? Brutto. To spoglądając na ceny aktualne nowych samochodów, to nie jest to drogie auto.
jako, jakieś tam dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy netto.
O, tak powiem.
E, tak, słuchaj, to jest równowartość na przykład tego pięknego elektrycznego bulika, który, który ci się tak, I D Buzza, który ci się tak podoba.
I D Baza. Tak.
To jest, no wiesz, no nie jeden S U V z gamy Volkswagena wychodzi nam drożej.
Aha. Mhm.
A tutaj mamy samochód, którym naprawdę się fajnie podróżuje. I tak, to jest napędzany dwulitrowym silnikiem T D I, sto siedemdziesiąt siedem koni, siedemdziesiąt parę litrów baku i zużycie paliwa zależy od tego, jak jedziemy.
Wow, sto pięćdziesiąt koni.
Bo jeśli podróżujemy tak sobie dla przyjemności, a, a przecież takim autem się podróżuje dla przyjemności, nie za szybko, to naprawdę można się zmieścić tak w dziewięciu litrach na sto kilometrów.
Dla przyjemności, tak.
Jeśli jedziemy tak z prędkościami rozsądnymi, ale nie przekraczamy stu dwudziestu, to średnia nam powinna wyjść około dziesięć na sto.
To jeszcze nie tak źle, no.
Jak zaczynamy jeździć po autostradzie obciążonym samochodem, no to piętnaście spokojnie to przehajcuje, a czasem i więcej.
piętnaście?
piętnaście na sto, no wiesz, to jest wielkie, ciężkie auto.
To dużo.
Ale temperament ma wystarczający, to znaczy tym się da spokojnie nadążyć za zwykłymi osobówkami i prowadzi się całkiem nieźle.
I tak uważam, że to nie ma sensu.
A ja uważam, że to ma e, olbrzymi sens, dlatego że e, są miejsca, w które człowiek chciałby się wybrać, a nie ma tam na przykład hoteli. Tak, miejsce na dwie butle gazowe, bo mm, jedna butla tak naprawdę ci wystarcza, jeśli chcesz gotować i sobie grzać wodę. Ale tak, tu są rzeczy przydatne, czyli na przykład przewody, czyli na przykład y, podpory pod koła, prysznic zewnętrzny. Tutaj mamy elektrykę.
Elektryka to nie...
Elektrykę. No, nie, niewiele widać, ale mamy, mamy szafkę i mamy miejsce na elektrykę.
No niewiele, nic nie widać. Mogłem wziąć lampkę. No dobrze, no i co?
Słuchaj, to jest taki samochód, gdzie przed zakupem ja bym radził sobie wynająć taki samochód, na przykład na weekend, przejechać się i sprawdzić, czy akurat taka zabudowa nam pasuje. Dlatego, że są ludzie, dla których to jest optymalna zabudowa,
A są ludzie, którzy chcą dla siebie.
a są ludzie, którzy mają szczególne potrzeby. I, i jak ktoś ma szczególne potrzeby, na przykład chce mieć rower w środku, to na przykład się robi to tak, że tutaj nie ma takiej zabudowy, łóżko jest wyżej, a mieszczą się rowery.
To dłuższy.
Ale oczywiście takich życzeń nam Volkswagen nie spełni, musimy wtedy się udać do jakiejś firmy, która wykona rzemieślniczą zabudowę. No właśnie, skoro już tam jesteś,
No co?
we wcześniejszych wersjach tego pojazdu, na przykład z tyłu był taki ładny stolik z krzesełkami, a teraz tutaj nie ma, no.
No nie ma.
No ktoś przyoszczędził.
No nie ma stolika, no.
Jestem rozczarowany brakiem stolika.
Nie ma stolika. O, ale jest klamka, której nie mogłem znaleźć. Jest.
No jest.
No.
I tym się naprawdę fajnie jeździ. Ja uwielbiam to. I tak powiem, że uwielbiam takie auto.
No nie wiem. Ja wiem, że powiesz, że uwielbiasz, a ja nie rozumiem.
Niekoniecznie...
A ja nie rozumiem.
Ty nie rozumiesz, ale tym naprawdę można się wybrać w takie miejsca, gdzie nie ma hoteli i to jest świetne. I to jest pojazd, który ci pozwala na spontaniczność. Jedziesz, podoba ci się jakieś miejsce, zostajesz tam. Oczywiście do takich eskapad dużo lepszą opcją jest pojazd, który nie wygląda jak kamper. Ten wygląda jak kamper, ale no coś za coś.
No właśnie. Na dziko to ciężko. W Polsce to jeszcze się da.
Da się, da się. W innych krajach też się da. Tu się można szybko rozłożyć, szybko zebrać. Naprawdę bardzo fajny samochód i ta zabudowa jest całkiem niegłupim kompromisem. W porównaniu z wersjami, którymi jeździłem wcześniej, rzeczywiście widzę pewną zmianę, jeśli chodzi o jakość wykonania, w tym sensie, że ten dużo mniej skrzypi niż te, którymi jeździłem poprzednio.
Więcej silikonu.
Być może, ale też ciaśniej są spasowane niektóre elementy, albo, albo może po prostu, tak, albo może po prostu jeszcze się o, nie wyrobiły, bo, bo tutaj drzwiczki się otwiera dosyć ciężko, ale wiesz co, i tak olbrzymią przyjemność sprawiło mi obcowanie z tym samochodem.
No, zauważyłem po drzwiczkach. Nie wyrobiły. Świeżynka. Dobra, warto czy nie warto? Podchodzimy do, do finału, bo to długo jest. No.
Ja uważam, że jeśli kogoś stać przy założeniu, że ma świadomość tego, że to jest drogi sposób spędzenia wolnego czasu, to warto.
No. A ja uważam, że nie warto.
<laughs> Słuchaj, jak masz takie hobby, że na przykład y, masz problem z korzystaniem z hoteli, bo nie wiem, jeździsz na jakieś zawody sportowe, masz psy, z którymi lubisz podróżować, to to jest świetna, to jest świetna opcja, to jest świetna, tak, albo, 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 nie no, da się, wiesz, ja, ty masz niegrzeczne psy, moje psy są grzeczne, moje chętnie nocują w hotelach i nie stwarzają problemów, ale tak czy inaczej, wygodniej jest mieć własny hotel.
To wtedy warto, tak, przepraszam, tak, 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 z psami tak. Bo próbowałem z psami do hotelu. Da się, da się, ale to... Ja mam niegrzeczne. <laughs> No.
Tylko niestety to kosztuje, tak? Za równowartość tego pojazdu można sobie wyjechać naprawdę na mnóstwo yy, drogich wakacji all inclusive.
Tylko teraz trzeba policzyć, czy to się opłaca.
To każdy sobie musi policzyć dla siebie.
Tak, dziękujemy.